Pomyślicie o wszechświecie, setki miliardów galaktyk, a w każdej miliardy gwiazd. Mówimy o liczbie gwiazd rzędu septylionów, to znaczy to więcej niż wszystkich ziarenek piasku na Ziemi. Te ogromne obiekty, chociaż znajdują się w ciągłym ruchu, a ich prędkość osiąga 1000 km na sekundę, zachowują one zdumiewający porządek. Fakt, iż zarządza on niezliczonymi gwiazdami na raz, bez objawów jakiejś arbitralności czy chaosu, dobitnie wskazuje na jego działania, czyli Boga, którzy nie są ślepi. Zbyt konieczne istnienie samego w sobie, którego egzystencja jest absolutnie niezbędną. Jedność, niepowtarzalność i brak jakichkolwiek odpowiedników i doskonałość jego swego rububija, panowania, władzy stwórczej i podtrzymującej wszechświat. Jedynie moc i mądrości Allaha demonstrują swój wpływ na wszystkie ciała, od tych największych niezliczonych ciał po najmniejsze i najdelikatniejsze systemy.